Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. Jestem Asia joanthesiren i dzisiaj zapraszam Was na mój T B R na dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziesty piąty. I nie będzie to dwadzieścia pięć książek na dwa tysiące dwudziesty piąty. Nie pytałam też w tym roku moich przyjaciół o polecajki książkowe, ale wybrałam je sama. I też na koniec Wam trochę uzasadnię, dlaczego padł wybór, padł wybór na takie, a nie inne książki, ale myślę, że teraz nie ma co przedłużać. Nie jest to dwadzieścia pięć, tak jak mówiłam, jest ich trochę mniej, ale nadal kilka udało mi się wybrać i myślę, że możemy zaczynać pierwszą książką. Książką, którą jest mi wstyd, że w ogóle tutaj jest i że ja jeszcze jej nie przeczytałam, jest Księżycowe Miasto, bo bardzo dużo osób mi polecało tą książkę. Ja nie mogę się jakoś za nią zabrać, bo wydaje mi się, że urban fantasy jest nie do końca taką moją rzeczą i nie do końca gdzieś tam może mi się to spodobać, ale jednak z racji tego, że tutaj nastąpił kolaps z dworami i jest tam gdzieś potencjalnie plotka, że może być ko-, kolaps ze Szklanym Tronem, czego absolutnie nie chcę. Dla mnie Szklany Tron jest tak perfekcyjny i jest w pełni zakończoną historią i dajcie tym bohaterom spokój, jakby oni już tyle przeszli, że dość. Ale nie zmienia to faktu, że mega bym chciała w końcu Księżycowe Miasto przeczytać i po nie sięgnąć, ale z jakiegoś powodu objętość tych książek strasznie mnie przeraża i co wiecie po Iron Flame, ja dość długo miałam blokadę z czytaniem jakichkolwiek grubych książek, z tego powodu, że ja Iron Flame czytałam mega długo. Dlatego też bardzo bym chciała w końcu sięgnąć po to Księżycowe Miasto i mam nadzieję, że mi się to uda. Kolejną książką to jest, e, Wrota Piekieł, czyli drugi tom Dziewiątego Domu i nawet możliwe, że spróbuję zacząć jeszcze w tym roku, bo bardzo bym chciała skończyć tą serię. Jest to coś totalnie innego od Leigh Bardugo, po Szóstce Wron i Cieniu i Kości, które bardzo mi się podobały i mimo, że ten Cień i Kość gdzieś tam uważam, że była dość średnia, to jednak po serialu ta historia we mnie bardzo urosła i chętnie bym do niej wróciła. To Dziewiąty Dom jest takim totalnie odrębnym two-, tworem i totalnie odrębnym gatunkiem i też był odrobinę przerażający, jakby scena w łazience, jakby that was creepy, jakby guys. Więc tutaj po te Wrota Piekieł bym mega chętnie sięgnęła, tym bardziej, że jednak to zakończenie Dziewiątego Domu było naprawdę intensywne, ale jednak trochę chyba bałam się czytać, bo po pierwsze objętość, po drugie ona jest dość straszna, więc może spróbuję ją zabrać ze sobą na święta, zobaczymy. Kolejną książką jest La Belle Sauvage, czyli kontynuacja Zorzy Polarnej albo Złotego Kompasu od y, Pullmana. I ja Wam powiem szczerze, że ja w pewnym momencie po prostu bardzo już nie chciałam sięgać po tą kontynuację, bo gdzieś tam nie do końca mi się podobały te książki i, i gdzieś tam trzeci, ten trzeci tom ja już po prostu byłam tak zmotywowana albo sfrustrowana, jest właściwym słowem, żeby go skończyć, że po prostu czytałam ten jakby zmieniacz tekstu na <laughs> słow, na mowę, na Legimi, żeby już po prostu go przez to przebrnąć, bo mega mnie ta książka nudziła.
Więc nie planowałam czytać tego La Belle Sauvage, ale po serialu gdzieś też mam wrażenie, że jednak wiecie, i też z racji tego, że no jednak La Belle Sauvage jest pisane lata, ale to naprawdę lata po Zorzy Polarnej, dlatego spróbuję i zobaczymy, co tam autor wymyślił. Ten pierwszy tom, chociaż nie będę absolutnie kupowała tego w papieżu, ale chociaż pierwszy tom. No i kolejna książka to Tysiąc Okrętów, czyli trochę taka mitologia grecka, retelling e, bitwy. Wydaje mi się, że to jest retelling generalnie Iliady i Odysei, w sensie wiecie, tak jakby bitwy trojańskiej, wojny trojańskiej. Um, I od dłuższego czasu ona znajduje się na moim T B R-ze. Kilka razy nawet na nią patrzyłam, ale jakoś z jakiegoś powodu nie zabrałam się za nią, ponieważ nie kupiłam jej fizycznie, a w tym roku w ogóle w sumie nie czytałam żadnego takiego retellingu albo historii wzorowanej na historii starożytnej Grecji, a ja bardzo lubię takie klimaty, dlatego też tutaj jest ta książka na liście. No i kolejna to <laughs> Czerwona Królowa. Ja tą historię już czytałam. Ja tą historię mega lubię. I bardzo bym chciała zrobić jej reread, ale z jakiegoś powodu absolutnie za ten reread nie mogę się zabrać. Dlatego też już od dwóch lat mówię wszystkim, że ja muszę totalnie, koniecznie, a tego nie zrobiłam. A naprawdę, naprawdę bardzo bym chciała. Dlatego to jest moje mocne postanowienie na kolejny rok, żeby w końcu wrócić do tej serii, bo nawet o ile nie mam takiej potrzeby czytania wszystkich tomów, to ten pierwszy bym bardzo chętnie sobie odświeżyła. No i Cinder. Cinder, czyli saga księżycowa, która jakby na moim T B R-ze znalazła się, kiedy był na nią największy hype. Teraz te książki są wznowione, co prawda te okładki nie do końca do mnie przemawiają. Mają też formę audio, dlatego może w końcu uda mi się za nie zabrać, ale też wiem, że po prostu mnie trochę takie klimaty robotów i tak dalej, jakichś cyborgów, no trochę mnie po prostu nie kręcą, więc tutaj też mam wrażenie, że może mi się to nie spodobać, dlatego też tak trochę podchodzę do tego jak pies do jeża, ale zobaczymy, bo może rzeczywiście jakby takie wyjście ze swojej strefy komfortu bardzo fajnie się skończy, bo tak też w przypadku było Aurora Początek, bo mega mi się ta książka podobała, a jednak wiecie, nie jest taka do końca moim klimatem. Okej, i kolejne dwie książki, <laughs> które tutaj mam, to jest Wyspa Zaginionych Drzew, którą polecała mi w tym roku Emi, Insane Reads. I jest mi bardzo wstyd, że ja nie przeczytałam tej książki, ale przysięgam przeczytać ją w kolejnym roku, bo ja nie przeczytałam jeszcze ani jednej książki Elif Shafak, a bardzo bym chciała, tym bardziej chciałabym przeczytać dziesięć sekund i trzydzie-, dziesięć minut i trzydzieści osiem sekund na tym dziwnym świecie, albo jakoś tak, bo jest to książka, o której ja tyle słyszałam i sama jestem jej tak bardzo ciekawa, a z jakiegoś powodu nie mogę się za nią zabrać, więc tutaj, y, mam nadzieję, że w końcu po nią sięgnę, tym bardziej, że jednak wiem, że Emi prawie wszystkie książki Elif Shafak czytała i prawie każda jej się podobała. Nie wiem, czy jakaś jej się nie podobała, bo raczej kojarzę tylko same pozytywne opinie. No i mam też Ryby. Ryby, które są książką autorki Mleko i Głód. I Mleko i Głód również mi Antek polecał bardzo i dlatego też bym w sumie chciała to Mleko i Głód przeczytać.
bo ono jest takie podobne vibe'em do Mój rok relaksu i odpoczynku. No i te ryby, jakby ryby to jest książka, która mnie wzywa już od roku i która za każdym razem, jak ją widzę, po prostu ja jestem zodiakalną rybą and it's so perfect. Więc jakby jeszcze została mi polecona przez Karolinę Casual, więc jakby no jedna ryba drugiej rybie. Dlaczego ja tego nie przeczytałam? To jest taki wstyd, że to jest nie do pisania, dlatego mam nadzieję naprawić to faux pas w kolejnym roku. No i tutaj takie kolejne książki, które sobie wybrałam, to jest The Atlas Six, bo ja za tą książkę próbuję się zabrać od dawna i w ogóle też widzę mega dużo hype'u na to i myślę, że to by mogło mi się spodobać. Mam tutaj teraz taki przerywnik serii książkowych, które chciałabym w końcu zacząć zabrać się za ich kontynuację, bo są to serie, które dość długo leżą na mojej półce i które zaczęłam dość dawno, dlatego też w ogóle w dwa tysiące dwudziestym piątym mam takie małe postanowienie, żeby skończyć pięć starych serii, bo po tym roku wiem, że przychodzi mi to dość trudno, gdzie tak wszystko dokładnie trakowałam i zapisywałam, więc chciałabym skończyć pięć starych serii, takich serii, które zaczęłam dawniej niż w dwa tysiące dwudziestym czwartym. I jedną z takich serii jest Krew i Miód. Ja te wszystkie książki mam na swojej półce, ale z jakiegoś powodu absolutnie nie jestem w stanie ich przeczytać, bo Gołąb i Wąż, ja dzisiaj jak jechałam w ogóle samochodem z basenu, to myślałam o tym intensywnie. I Gołąb i Wąż miał taki hype, była tak przehypowana ta książka, trochę jakby silna dla mnie, gdzie, wiecie, hype nie dosięgnął moim oczekiwaniom. I tak było z Gołębiem i Wężem. Ona była spoko, w, tak, jakby w takiej ogólnej rachubie ona była spoko po prostu, ale nie była niczym wybitnym, nie była takim, żeby mnie po prostu to porwało, żeby mi się to nie wiadomo jak podobało, dlatego ja też za Krew i Miód się trochę zabrać nie mogę. Ale bardzo bym chciała wrócić do tej serii i nawet jeżeli ją tak trochę przemęczyć, to już jakby anyway, ale chciałabym ją skończyć, bo jestem po prostu ciekawa. Tym bardziej, że wszystkie te tomy mam u siebie, a może ta seria czymś mnie zaskoczy fajnym. No i tutaj e, Witch Shadow, czyli czwarty tom Prawdodziejki, który nigdy nie został w Polsce wydany. I wiem, że w przyszłym roku wychodzi ostatni tom tej serii, dlatego zabieram się i mentalnie przygotowywuję, żeby go przeczytać. I ja już czytałam jedną książkę z tej serii w, po angielsku i ten angielski nie jest taki trudny. Trochę musiałam się przerzucić na te określenia jakby mocy, yy, które są po prostu inaczej, no w oryginale, inaczej po polsku, obviously, ale jakby ta czcionka to jest mrówkowa czcionka i jakby to mnie trochę tutaj zniechęca, ale co jest na pewno na ogromny plus dla tej książki, to jest to, że y, mamy na samym początku link do recapu poprzednich serii, więc mega szacun za to i mam nadzieję, że w końcu przeczytam i też przeczytam premierę, czyli ostatni tom, bo bardzo, bardzo chciałabym po to sięgnąć. No i uh, shame on me.
Metro. Ja nie będę czytała, to już mogę powiedzieć od razu, że nie będę czytała tych pobocznych serii Metra, bo to jest trochę jak teraz mam z Reina Roya, Czerwona Królowa, że te książki są fajne, one są dobre i naprawdę mnie intrygują, jak je czytam, ale to jest totalnie nie mój gatunek. Takie post-apo i tak dalej, w takim wydaniu, tak samo jak taki thriller kryminalny jak Reina Rocha, Roya, I don't know, jak to się wymawia, nie jest totalnie moim klimatem. I pomimo, że te książki dobrze mi się czyta, to one nie interesują mnie na tyle, żebym, wiecie, chciała je czytać, jakkolwiek to dziwnie nie brzmi, bo jak ja jadę samochodem i słucham Czerwonej Królowej, to ja jestem mega zaintrygowana w tą sprawę kryminalną i taka, wiecie, zaangażowana, ale jak nie jadę samochodem, to mi się nie chce jej słuchać kompletnie. Tak samo trochę mam z Metrem, że jednak jest to książka, której ja totalnie nie jestem w stanie przyswoić w audiobooku, bo tutaj jest dużo tych nazw stacji, wszystkiego, tyle się dzieje, że ja po prostu jak nie poświęcałam temu stu procent swojej uwagi, to nie byłam w stanie absolutnie się zaangażować. A nie mam też ochoty zabrać się za nią tak fizycznie, pomimo tego, że ja mam wszystkie książki z Metra, w sensie ten i trzydzieści pięć. Jednak wiem, że w ogóle tutaj są inni bohaterowie niż w pierwszym tomie, a że w ostatnim tomie, czyli dwa tysiące trzydzieści pięć, autor w ogóle zrezygnował z tego, co ch-, chciał zrobić na końcówce trzydzieści trzy, czyli pierwszego tomu, więc trochę też nie mam takiej ochoty tego czytać, ale zobaczymy, spróbuję, dam szansę. Podobno jest to najlepsza jakby część Metra z całego uniwersum, bo ona jest taka, wiecie, O G, ale no chciałabym przeczytać to dla tego fenomenu i dlatego, że wiecie, że to jest taka kultowa rzecz, ale jest ciężko, aczkolwiek jak już wyszłam raz ze swojej strefy komfortu, no to mega bym chciała, tym bardziej, że ona nie jest, wiecie, jakaś mega długa i ta czcionka jest mega duża, ale jest ciężko. I tym bardziej ja jakby powtarzam to mega często, a-, ale ja się mega później boję takich rzeczy i jakby ja wiem, ja wiem, że to nie istnieje, ale jakby to nie zmienia faktu. To nie zmienia faktu absolutnie, więc może wezmę ją sobie też do domu i spróbuję na święta poczytać. I kolejne dwie książki, które mam tutaj, to Miss Boston and Miss Hargraves. Ja w ogóle w tym roku bardzo mało książek przeczytałam po angielsku. I jestem tym aż zażenowana, patrząc na to, ile jakby ja tych książek mam na swojej półce nieprzeczytanej. I nie wiem, jakoś mam wrażenie, że często sięgałam po te książki generalnie czytając w tym roku, jak już byłam taka, wiecie, mega wykończona i wyczerpana i taka zmęczona, że mój mózg już jakby tylko był w stanie kodować polskie słowa. I jak na przykład jechałam teraz do Łodzi pociągiem, jak nie spałam całą noc, to wzięłam sobie Berlin do poczytania, który jest po angielsku. I mój mózg I mój mózg był jedynie w stanie czytać tak jakby tak, jak te słowa były napisane. Nie był w stanie ich nawet wymawiać poprawnie w swojej głowie. I, i ja po jednym akapicie miałam takie, nie, jakby totalnie nie koduję tego, co czytam, <laughs> dlatego też odłożyłam tę książkę. Ale właśnie Miss Boston and Miss Hargraves bardzo bym chciała przeczytać, bo to jest w ogóle najstarsza książka u mnie na bibliotece, której nie przeczytałam. Jest to opowieść o przyjaźni dwóch kobiet. Wydaje mi się, że to jest jakiś właśnie taki wątek kryminalny, ale nie jestem tego do końca pewna i nie chciałabym Wam skłamać. Troszeczkę też to mnie zniechęca, bo generalnie ona jest, no nie jest wybitnie krótka, bo ma mniej niż trzysta stron, dwieście osiemdziesiąt, ale jest też taka czcioneczka, no bardzo bym powiedziała mrówcza. Nie wiem, dlaczego ludzie tak wydają. W sensie, dlaczego Anglicy tak żyją? To jest to pytanie. Dlaczego Anglicy tak żyją? Jakby, czy oni mają jakieś lepsze oczy niż my, żeby czytać te, tyle tekstu na stronie? No ale tak, chciałabym ją przeczytać w końcu i mam nadzieję, że mi się to uda. I książka, do przeczytania której tak naprawdę przygotowywałam się cały ten rok. I zawzięcie walczyłam, żeby móc ją w końcu przeczytać. Książka, na którą ja mam tak olbrzymi hype, odkąd ukazała się za granicą. Czyli tan, tararam, Baśń o złamanym sercu. Jakby od momentu, kiedy się okazało, że różne wydania mają różne dodatkowe rozdziały i że jakby jest tyle różnych wydań za granicą i ja za każdym razem, jak je widziałam w zagranicznej księgarni, byłam jak I want it. Ale potem się dowiedziałam, że to nie jest taka bezpośrednia kontynuacja Carawalu, ale jednak warto znać Caraval, bo pojawiają się postacie i byłam jak, okej, więc muszę najpierw przeczytać Caraval. No i w tym roku dzielnie w końcu przeczytałam Caraval, w końcu zakupiłam też pierwszy tom Baśni o złamanym sercu i jestem jej niezwykle ciekawa. Jakby trochę jestem nahypowana, przyznaję się, że jestem olbrzymie nahypowana, bo ja myślę, że to jest taka moja seria. Ja po tym, co widziałam na internecie, na TikToku, ja myślę, że to jest taka moja seria, a ja tutaj wróżę nowego ulubieńca i po prostu czytam z tej okładki i myślę, że to może mi się mega spodobać i też mam taką nadzieję. Dlatego trochę też się boję na podstawie tego hype'u, wiecie, czytać, żeby się nie rozczarować, ale myślę, że po prostu z racji tego, że ja wszystkie tomy Caravalu czytałam w podróży. Za każdym razem, jak gdzieś jechałam, jak w zasadzie może nie za każdym razem, jak gdzieś jechałam, ale każdy jeden tom zaczynałam czytać, jak byłam w pociągu. I tutaj chyba tradycji musi się zdać zadość, więc po prostu sięgnę ją sobie, wezmę ją, jak będę jechała w góry, żeby poczytać sobie w pociągu, bo no kurczę, jestem mega ciekawa, ale ona w ogóle jest mega krótka, bo ma trzysta trzydzieści stron, a jestem naprawdę zaintrygowana tą historią i mam nadzieję, że tutaj, no nie no, jakby Jax był już super w Caravalu, więc zobaczymy, co tu wyjdzie. Generalnie chciałam Wam powiedzieć, że wszystkie książki, które tutaj Wam pokazałam, poza baśnią, To są książki, które były w moich poprzednich T B R-ach. Na dwa tysiące dwudziesty trzeci, na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wszystkie te książki to są książki, które już miałam w swoich T B R-ach, bo ja trochę nie umiem takim listom odpuścić. Zwłaszcza jak w zeszłym roku były to książki, które polecali mi znajomi z Bookstagrama. Ja nie umiem trochę takich rzeczy odpuścić i ja jakby gdzieś tam nadal staram się realizować te listy, ale po prostu jakby przez to, że dodaję do nich nowe pozycje, to nie jestem trochę w stanie. Dlatego uznałam, że moim postanowieniem na dwa tysiące dwudziesty piąty rok będzie właśnie taki powrót do starych rzeczy, czyli powrót do starych serii książkowych, które czytałam. W sensie starych dla mnie, bo to są serie, które zaczęłam dość dawno, ale nie mogę ich po prostu skończyć z jakiegoś powodu. I dlatego też chciałabym w końcu skończyć Dune. To co prawda było moim tegorocznym postanowieniem, ale nie udało mi się, bo jestem dopiero na pięćdziesiątej drugiej stronie czwartego tomu. Dwóch kolejnych nie ma szans, że przeczytam jeszcze w tym roku jakby pas, ale jest to pierwsza rzecz, którą będę chciała próbowała robić w dwa tysiące dwudziestym piątym. No i właśnie wszystkie te książki, które Wam tutaj pokazałam, są z tych T B R-ów, są z moich jakichś takich list, które sobie układałam, książek, które chcę przeczytać. Dlatego w końcu w dwa tysiące dwudziestym piątym uznałam, że może nie będę sobie dokładała, może nie będę tutaj próbowała na siłę, a po prostu spróbuję doczytać te książki, które kiedyś sobie wybrałam i o których ciągle myślę i wracają do głowy. Tym bardziej, że ja mam je wszystkie prawie na półkach, więc zobaczymy, jak mi się tym razem uda. Jest to taki trochę T B R dwa zero, tak to nazwijmy, ale rzeczywiście ja tych książek mam dość sporo i też zawsze co roku sobie losowałam, e, dziesięć książek albo mniej, e, do przeczytania. No i właśnie z tych książek miałam tutaj Miss Boston, Miss Hargraves, e, Czerwoną Królową, miałam też tutaj, um, Witch Shadow i miałam też tutaj Cinder i tak dalej, więc dużo tych tytułów ja sobie po prostu losowałam z mojego T B R-u na Goodreadsach, ale w tym roku z tych książek nie przeczytałam żadnej, a wylosowałam sześć. I wylosowałam właśnie między innymi Miss Boston, Miss Hargraves, The Atlas Six i tak dalej. I dlatego uznałam, że może po prostu w tym dwa tysiące dwudziestym piątym zamiast dokładać sobie do tych list, to wykorzystam te stare i spróbuję je w końcu zamknąć małymi kroczkami, bo też trochę mam takie wrażenie, że ja bardzo dużo czytam, ale gdzieś, wiecie, zgubiłam taką, może nie, że radość, ale taką <laughs> swobodę tego czytania, że ja czuję, że muszę jakby, jakby, wiecie, teraz akurat nie mam takiego okresu, ale czasami nakładam na siebie taką presję i czuję taką presję, którą mam wrażenie, że ma bardzo dużo osób prowadzących jakieś media książkowe, że my musimy czytać dużo, że musimy jakby czytać pod content, że jakby czytanie kolejnych tomów serii nie jest tak ciekawe dla widza, jak czytanie pierwszych tomów i tak dalej. I że po prostu staramy się trochę wybierać nasze książki pod to, żeby jak najbardziej Was zainteresować do tych filmów, to też nie do końca jest tym, co byśmy zawsze chcieli czytać, dlatego też chciałabym w tym kolejnym roku nie do końca tak działać, ale chciałabym wracać właśnie do książek, na które mam ochotę, planować sobie tę współpracę i czas w taki sposób, żebym zawsze mogła sięgnąć chociaż po tą jedną książkę w miesiącu, czy to w tygodniu po którą ja mam ochotę sięgnąć i na którą ja mam mega ochotę i mam mega hype, a nie ograniczać się tym, że nie wiem, że jest lato, jest zima, że coś tam i tak dalej, tylko po prostu bardziej gdzieś tam słuchać siebie i to jest takie moje postanowienie noworoczne. Więcej nie pamiętam, ale mam nadzieję, że Wam się bardzo przyjemnie film oglądało i możecie dawać mi znać w komentarzu, jakie książki Wy macie do przeczytania w kolejnym roku i co planujecie w tym T B R-ze. Ja chętnie sobie poczytam, chętnie zobaczę jakieś Wasze polecajki i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.